Siema, siemanko, z was w kolejnym odcinku z serii na modach Minecraft z Karo! Siemanko, czarodziejko z księżyca.
Siemanko. <laughs> O tak, siemanko, siemanko.
Oj, powiem wam widzowie, dużo się zmieniło. Pokażę na razie w domku mały, mały spoiler tego, co Karo zrobiła. Chodź, Karolina. Chodź, Karolina, szybko, szybko do domku.
<laughs> To mały spoiler.
Patrzcie widzowie, tutaj mamy kuchnię, wszystko po staremu, ale nagle tutaj nie ma upraw. Gdzie uprawy?
<gasps>
Gdzie te pola? Gdzie jedzenie? Już koniec robienia jedzonka przez Karo?
Kto to zniszczył? Kto to zrobił?
Oj nie, zobaczycie u niej, zapraszam do niej. Ona też tutaj odcineczek chyba dzisiaj wleci. Wleci dzisiaj? Wleci dzisiaj Karolinka?
No wleci, wleci. Znaczy chyba.
Wleci, wleci.
Dzisiaj, nie, dzisiaj nie, bo nie zdam, nie dam rady zmontować.
No to jutro!
Sad emoji.
Zapraszamy jutro do Karolinki. Ja może jutro streamkę odpalę, jeżeli byście chcieli. A dzisiaj... Dzisiaj, bo Karolinka już tam jest daleko, chodź do mnie, no, no, chodź, bo content robimy. No, dzisiaj udajemy się w miejsce niezbadane. A niech będzie tutaj. Tutaj mi się podoba. Karolina, pana to, okej?
No.
Czy chciałabyś w jakąś podróż się ze mną udać? Taką romantyczną, drzewka i w ogóle. No ogólnie ty, ty jesteś słabiak, bo ty masz tak mało roślin, że ja nie wiem.
Romantiko.
Dlatego wpadłem na genialny pomysł.
A czy ty musisz zawsze mnie obrazić w jakiś sposób?
Nie w jakiś, tylko dobry.
<laughs> Co ty tu wodę stawiasz?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tak, tak.
No.
A, już. Nie potrzebowałem tego wiaderka jeszcze jednego. Yy, spoko.
I co ty robisz?
Ja jeszcze pokażę, co ja robię, Karolina. Patrz. Teraz robimy tak, tak.
Kwiatuszki?
Tak, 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 tak.
No śliczne, śliczne bajorko, no. Śliczne.
Tum.
What the...
Hehehe! Boy! Idziemy do Twilight Forestu! Wiedziałeś, że coś tak robi?
Co?
Musiałem poradnik, musiałem cały poradnik zobaczyć.
Nie!
<laughs>
Ale że tak łatwo to się robi, ja nie wiedziałam. Ale super, dobra, chodź, idziemy.
Tium!
Ej, mi nie... Oj, nie wciągło mnie na początku.
O, e, o, patrz!
<laughs>
Już masz pierwszego, zbieraj.
O!
Pierwszy świetlik.
Ej, wiesz, że się przygotowałam tym razem?
Eee, jak?
Dwa plecaki.
What the...
<laughs>
Ej, tu jest drzewo konopi. Zbie zbierajmy wszystko po prostu. Zobaczmy, bo jeszcze tutaj nie byłem.
Też nie byłam. A to jest...
Teraz zbierzmy trochę tego drewna. Bo ono jest takie ładne w sumie. Dobra.
O, tu jest znowu robak, idę po niego.
Gdzieś tak. Ty! Co to jest? Nie, to się toporem bierze. A co korzenie? <gasps> Ale O P, drzewa mają korzenie i z nich wypadają patyki.
Korzenie? A.
Czyli już teraz koniec problemu z patykami. Ja zawsze mam problem z patykami. Chodź, Karolina, bo ja muszę znaleźć coś takiego jak Giant Tree. Giant Wood? Gi Giant Wood.
Giant tree? O, tutaj chyba jest jakieś takie wielkie.
Nie, to jest Twilight Oak.
A, o Jezu, ile tu jest mobów.
No właśnie mobów jest dużo, dlatego nie schodzimy na razie do podziemi. Ale chodź, czekaj, konopi. Dobra, nie, po prostu... O kurde, felek, kartofelek! Um...
Czy tu jest jakiś jeleń Bambi?
Nie, nie chodzi o jelenia Bambi.
Ptaszek? O co?
Oto!
What the fuck?
Chyba ten odcinek będzie troszeczkę... What? Co to? Co mi jest? Nie, to nie jest żaden efekt. Wejdź tu.
Co?
Coś się tu dzieje na ekranie. Takie zielone te.
Nie. Mi się nic nie dzieje.
Nie masz czegoś takiego? Ja mam taki zielony deszcz. Dobra, okej. E, czy oni...
Aha.
Ja wiem, że Xen tu był. W sensie nie, nie tu, tylko ogólnie, że był w Twilightie. I się boję, że on tu już wszystko... Prze o, jest Bambi!
No mówiłam ci, że są bambiaki.
Bambiaki są! Czekaj, próbuję jakoś... O, chyba znalazłem Giant Tree.
Ej, słyszałam już jakiegoś dziada.
Chyba, czekaj, bo na, na razie chyba znalazłem Giant Tree. Ja bym chciał je zobaczyć.
O, chyba znalazłeś Giant Tree.
I bardzo chcę jeszcze Giant Cobblestone zdobyć. Nie, to jest Twilight Oak.
Masz już tajny plan swój.
Da się zrobić największy miecz, który jest potężny, ale to nie jest to. Jeszcze nie to, słuchaj, jeszcze nie to. Ale tam jest jakiś ciemny las, tam się boję iść strasznie. Spójrz, jak tam jest ciemno.
No, co, co tam jest?
To jest taki mroczny las. Dobra, na razie wejdźmy tutaj. Ale widzę, że oni się już tutaj budowali. W sensie, ktoś tutaj był już, ale chcę zobaczyć, jak to w środku wygląda, wiesz? Bo zobacz, tutaj są takie schodki z kobla.
No.
Więc ktoś tu był, ktoś tu był, Haksen tu był, ale chcę zobaczyć, jak ktoś wygląda w środku, bo nie widziałem, szczerze. E, ale tego nie można niszczyć.
Ale... O kurde. Jakaś bar jest.
Ty, tutaj nic nie można niszczyć.
To chyba nie był jednak w środku. Co to jest na dole? Widzisz to?
E, to jest... O!
Co to było?
E, jakieś zwierzę coś, które mnie uderzyło i nie wiem. <laughs> Fajnie. E, dobra, przejdźmy się jakoś do...
No to fajnie.
O, jest tutaj coś. A nie, tutaj nie ma wyjścia. No, spróbuję się jakoś...
Nie no, musi być gdzieś wejście.
No, musi być gdzieś wejście, no tak.
Chyba że od góry trzeba na dach jakoś tam się z drzew spierdzielić.
Nie wiem, co ty. Jak, jak tak, to idziemy na razie stąd. Nieważne, bo wiem, że na pewno tutaj Xen był. Na sto procent oni tutaj weszli, bo to jest bardzo blisko. No dobra, nie ma tego wejścia, na razie to olejmy. Teraz chciałbym się skupić, bo tutaj jest tak dużo, tutaj jest kruk w ogóle. Myślisz, że go hitnąć troszeczkę?
O.
Nawet go nie ubiłaś! Teraz, no... Dobra, padł.
Jezus, dobij go.
<laughs> Dobij go.
No.
Dobij go. Chodź dalej zwiedzamy.
<laughs> O nie.
Zobaczmy, co jeszcze tu jest. Jakieś grzyby to bardziej dlatego. Dla Xena właśnie grzybki jakieś.
Ej, a te świecące to są świetliki, myślisz?
No chyba tak. No tak, no jak Firefly to są świetliki.
Bo świecą.
No to weź się zbieraj. Przydadzą się do domku. A, poczekaj.
Dużo ich tu.
Hmm. Gdzie jesteś? Tu. Okej.
No.
Wait, wait, wait. No ich jest dużo, to prawda.
Co chwilę.
Hmm.
O, Jezu, jaka dziura.
Zastanawiam się, jakie jeszcze tutaj są biomy, bo tutaj jest na pewno mnóstwo tego wszystkiego. Oho, lipka. Oho, lipka. Dobra, idziemy do tego ciemnego lasu.
O nie.
Ja, no ja próbuję znaleźć ten Giant Tree. Czy ja, ja zobaczę sobie tutaj w ogóle Giant Sword.
A miało być romantycznie.
Nie, jak to się pisze?
Jakieś tu dziwne dźwięki.
Jest! Giant Sword. I go się robi z Giant Cobblestone'a i z Giant y, Loga.
No, a ty masz już... Kociuś?
No, to i to potrzeba. Co?
Kociuś, czy ty widziałeś tutaj Big Horn Sheep?
Gdzie?
Koło drzewa jest.
Jakiego drzewa? Jak ja cię nie widzę?
Ona ma rogi, ale jest ciemno!
Gdzie? A ja cię nie widzę! A tu!
Jak mi ciemno, ciemno mi.
Co to jest za jakaś... O cholipka. Dobra, chodź, chodźmy do tego lasu.
Ej, ale jak ja podeszłam, to mi się zaciemniło w oczach. Nic nie widziałam.
Dobra, tam przesadz przesadzasz.
No kompletnie nic nie widzę, nic nie widzę, nic, przysięgam ci, że ledwo co widzę.
Ja widzę. Czyli są dziki. Tak, ej, naprawdę to jest ciemno. I tak kej... Eee, coś mnie bije! Dobra.
Ja chcę stąd iść, ja cię nie widzę. O, teraz cię widzę.
Chodź, tu, tu, tu.
Ja dopiero tak na blisko widzę.
Ale tu masz jakiś efekt, zobacz jak on się nazywa, ile, za ile ci minie.
dziesięć minut niecałe. Ja pier...
No to niestety musisz się mnie trzymać z minimapki. Wpadłaś w...
Czekaj! No wpadłam właśnie.
No teraz, dobra.
Ja pierdziulam.
Chodźmy, chodźmy, nic się nie dzieje. Bylebym ja nie dostał tego efektu i będzie dobrze. E, o, mórz glomy jakieś świecące.
Ale się czuję creepy.
O, znaleźliśmy jakiś dungeon.
Ja nie widzę, ale... Kociuś! Pilnuj mnie, bo ja wpadłam.
Dobrze, jest, jest okej, jest okej, jest okej. Dobra, ale ja tutaj też chciałem iść. Spokojnie, nie krzycz, spokojnie, nic się nie dzieje.
Bo ja nic nie widzę, jak to się oddalasz.
Wszystko dobrze, chodź, chodź, chodź. O, w... nie można tego niszczyć, trzeba tam wejść. Ja nie wiem jak. Dobra, e... Czekaj, bo mu... No idź sobie. Dobra. Kolejny zombiak. Ty, bo jest źle, bo ja muszę się chyba cały czas ruszać, żeby ten efekt mnie nie dopadł. Chodź.
Mm, a... Ej, bo mi, bo mi się cały czas właśnie chyba się, trzeba się ruszać cały czas, bo mi wzrosło do dziesięciu minut ponad.
No właśnie, trzeba się ruszać.
To cały twój odcinek nie będę nic widzieć. Super.
No dobrze.
Już cię zgubiłam. Ja, Kociuś, naprawdę się czuję, jakbym była niewidoma.
No to, ale no to patrz na minimapkę. Stój, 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 stój.
Ale to mi nic nie daje, bo ja...
Stój, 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 stój. Dobrze? I teraz chodź.
Wiesz, że mi to nic nie daje, bo ja w dziury wpadam?
Tu.
Minimapka mi nic nie pomaga w tym przypadku.
Tu. Lekko w lewo, prosto, prosto. Jest dobrze, kotku. Uważaj, bo tutaj dziura. O właśnie.
No...
Dobra, nic nie nic, skakuj, skakuj. Tutaj można wskoczyć. Patrzę na ciebie. Szkielet nas strzela, ja go zabiję. Stój w miejscu. Albo nie, nie stój w miejscu, kręć się w kółko. <laughs> Chodź.
jedenaście minut, kur...
<laughs> Co?
Kurno.
Kurno, dobrze. Eee, chodźmy dalej.
Zgubiłam cię.
Jezu, ej, jakby tutaj była krowa, to byśmy cię uratowali, bo byśmy wydoili ją.
Oj, spadłam. Czemu?
No dobrze, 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 dobrze.
Kociuś!
No wykop się, spokojnie, nic się nie dzieje, no.
Kociuś!
No mnie bije już mob jakiś. Chodź, nic się nie dzieje. Musimy pozwiedzać, trochę jakąś przygodę przeżyć. No chodź, na to drzewo skocz.
Niezła przygoda.
I zeskocz z niego od razu. O właśnie, chodź. No ej, jest fajnie, co ty gadasz? <laughs>
<laughs> Nic nie widzę. To jest superancko jest.
Dobra. Ale no ja próbuję cały czas znaleźć jedną rzecz. I nie mogę jej znaleźć, bo jesteśmy koło kolejnego wielkiego dungeona.
Zgubiłam cię.
No, wprost idź. Ciebie już tutaj mob goni jakiś. Jezu, nie mogę z tych tych lecących kwadratów z nieba. Tutaj nie można nic niszczyć, tak? No, w course, że nie można. Dobra, chodź. Musimy się jakoś tam dostać do środka.
Myślisz, że się uda?
Eee, no a mamy jakiś wybór? Skoro jesteśmy w... W ogóle ja sprintować nie mogę, bo jestem blindness. A, bo ja mam blind, blindness, masz taki efekt, tak? I przez to nic nie widzisz?
No.
No to przez shadery.
To może ja wyłączę na chwilę.
Czekaj, próbuję.
Ej, kocik, bo nie wiem, czy mogę tu zaskoczyć, czy co ja mogę zrobić?
Tak, tak, tak. Dobra. Słuchaj, nie możemy się dostać nigdzie, to jest problem, bo to na górze jest potężne i ja bym chciał do środka wejść, tylko nie wiem, jak wejść do środka. Bo tutaj są te trójkąty, kwadraty, Boże, lecące. Nie wiem, co z nimi robić.
<laughs> O Jezus Maria!
Hmm.
Jakiś, kurde, słonik mi.
Co się dzieje? A, to ten.
Słonik mi tu podlazł jakiś.
<laughs>
<laughs> Co się tu odwala?
Słonik mi tu podlazł. Dobra, słuchaj. Co robisz? Chodź ze mną.
No idę z tobą.
Idziemy, idziemy stąd. Nie, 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 na razie nie zrobimy żadnego dungeona, dopóki będziesz miała shadery, bo na shaderach ty nic nie widzisz. Dlatego idziemy z tej ciemnej strefy lasu.
No. Ja tu nie przychodzę do tej, ja już więcej tu nie przyjdę. Chyba że u ciebie. Na tym.
O Jezu, tutaj ciężko przejść.
Sa- sama po tych lasach nie będę łazić, na pewno nie. O nie, nie, nie.
Dobra, da się jakoś. To jest rabbit, to jest deer, chicken.
O nie, nie, nie.
No jakąś krowę proszę, to uratuje Karolinę.
A masz wiaderko?
No.
No znowu ten słoń?
No nie bij mnie, ty.
Ciorcie.
Chodź, chodź, chodź. Nic się nie dzieje.
Ała.
Fajna, fajna randka nam wyszła, powiem ci.
<laughs> Tak.
<laughs> No co, no starałem się, żeby była fajna. Wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Że w sumie to chyba nie wyjdziemy stąd nigdy.
Że nie wiesz, jak wyjść?
O Jezus Maria.
<laughs> Wespnijmy się może na drzewo jakieś.
Dobra. A jak mnie zaraz blind złapie, nie blokuj mnie! Nie możesz mnie blokować, bo jak ja zaraz stracę tego, to będą dopiero jaja. Bo jak ja nie będę nic widział, to już totalnie stąd nigdy nie wyjdziemy. Ale to jest jakiś znowu dungeon, naprawdę?
Jejca, jej.
Ile tych dungeonów tutaj jest? Czekaj. I co, nie mogę tego zniszczyć? Ty chyba mogę.
Shit.
Chyba mogę. <gasps> Uważaj tutaj. Chodź yy, w moją...
Ja nic nie widzę.
Wiesz, że ja nic nie widzę. Ja widzę, jak się patrzę w dół, to ja widzę czarność.
No, zeskocz, zeskocz do przodu, do przodu.
Ja nie wiem, czy mogę tam zeskoczyć.
Tylko... O, stój, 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 do przodu, do przodu idź lekko, bo prawie spadłaś. Eee, tutaj jest lawa, tutaj będzie jasno.
No to super. Właśnie ja nie mam żadnej jasności.
Zaraz będzie, no mówię, zaraz będzie lawa. Tutaj, o jest. O, w tym miejscu, gdzie ja jestem teraz, tutaj już jest lawa na prawo. I nie wiem, czy tam chcemy iść. Jak myślisz?
Ja widzę czarność.
Jak to widzisz czarność? No... To chodźmy stąd. Skoro ty widzisz czarność, to nic nie zrobimy dzisiaj, niestety. Twoje shadery zepsuły nam plan na podróż.
Mogę wyłączyć, no.
Nie, bo cię zlaguję. <laughs>
No to no, no, no taka niestety, taka będę.
Dobra, chcę się wydać. Yy, wydać, co?
Wydać. <laughs>
Chcę się... W... Jest! Jest!
Czekaj, ja nic nie widzę.
Chodź. No. Nie tu, nie tu!
<laughs> A, słonik.
<laughs> Jest. Co ty robisz? Chodźmy. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
No i co jest? I co jest?
Już widzisz wszystko?
O Jezus, w końcu.
<laughs>
Jaka padaka to była. Nigdy więcej.
Nigdy więcej cię nie biorę na randkę do Dark Forestu.
Nigdy więcej nie dostałam na randkę do Dark Forest.
No ale nie, że nie dam rady znaleźć tego. Czekaj, jak z mielonkiem coś pogadać bym chciał może. A skóra z niego leci? Sorry, muszę jednego zabić. Leci! Skóra! Hmm, a ich jest dużo.
No to może to... Ej, może można je doić. Jelonki.
Ta, jelonki.
<laughs>
Stój, chodź ze mną, Karolina. No.
To stój czy chodź ze mną?
No chodź ze mną, bo tak się oddaliłaś trochę. A z tego Big Horn Sheep co leci? Wełna i mięso, to samo co w zwykłym świecie, tylko że inną teksturkę ma. Dobra, ty!
<laughs>
Jestem zadowolony.
Może tu się budujemy z domkiem, co?
Ta, dokładnie, nie chcę tu mieszkać.
<laughs> Nie.
Zwłaszcza, że obok jest ten las straszny.
A tu jest dzik.
To dziki jest dziki, dziki jest zły.
No chodź tu, dobiję cię już.
Na jakim w ogóle poziomie jesteśmy? Y trzydzieści sześć, to my nisko jesteśmy dosyć.
A ten las był okropny, Boże.
No, ten las był przesadzony, ale no jak te, to drzewo? Czemu to nie jest te big tree? Ja chcę te logi zdobyć, te duże, te duże logi. No zobacz, to jest takie potężne drzewo, że ja nie wierzę, że ono nie jest potężne. O Boże, nie dolecę. Aj.
Coś tu zrobił.
No próbowałem dolecieć skokiem, a się nie udało. Wskocz do wody. I wskocz tutaj, ja zabiorę wodę. No dawaj, dawaj, Karolinka. Dobra. No i tu.
No to już są takie wielkie te drzewa, no.
No, no przecież jakby, jakby mieć teraz hopty, to tak... I całe to drzewo wyobraź sobie. Przecież to było piękne. Nie mów, że kolejną rzecz jakoś znaleźliśmy, bo się zaraz zastrzelę, bo do żadnej się nie mogę...
Ej, tu jest studnia.
Jaka studnia?
Myślisz, że tam coś jest?
Woman, znalazłem kolejne jakieś coś posranego i znowu tam się nie dostaniemy, bo, bo tak. Czemu to jest obsydian w ogóle? O, to nieźle. Niezły obsydian w takim razie. A ja znalazłem wszystkie obsydiany, bo się może przydadzą. Tylko ja mam full plecak już? Co?
A co to jest to niebieskie właśnie?
Wait, wait, wait. E, to lapis lazuli.
A.
Blok. To ja sobie pochowam trochę do plecaka rzeczy, dobra. Zbiorę sobie jeszcze ze trzy tych, tych, tych obsydianów. Myk. Dobra, chodźmy, bo jestem ciekawy, co to jest, do jasnej cholery. Co to ma być? Czy to są jakieś kujące drzewa?
Co? O Jezu!
Czekaj, e, muszę wyjąć coś do budowania. Mam stone'a. Okej.
Ja chcę zrobić testa.
Okay. Czy cię pokuje?
No. Co to jest za blok, że go nie mogę zbić łatwo?
Thorns.
Ten tutaj taki, co to jest?
Są kolce po prostu.
Nie.
A.
Dead rock. W...
No, dead rock, rzeczywiście.
Weathered dead rock. O, bije, bije, bije. Bije jak coś.
No chodź.
<laughs>
No tu jest dużo takich tych. Czekaj, się wepsnę na górę i zobacz, co to jest. Ale tutaj pada jakiś kwaśny deszcz. Masz jakieś bloki do budowania się, czy nie wzięłaś nic?
Nie wzięłam. <laughs>
Naprawdę, kotku, ty nigdy nie bierzesz bloków do budowania! Zawsze to samo. Aha, to jest jakaś bariera ochronna przed jakimś miastem. Spoko.
No to spoko.
Chciałbym się tam dostać bardzo. Ty też byś chciała. Widzę, że ty niszczysz moje i tak się budujesz.
Tak.
O, cholipka, tutaj ten deszcz pada.
<laughs>
Czy ja sobie wezmę szybko. Zjem.
A to ten deszcz tak bije? Bo ja go nie widzę nawet.
Tak.
Bo ja mam wyłączony deszcz.
Ale tu wszędzie pada, no co jest? Jak tam? Dobra, spróbuję jakoś przeżyć. Jak umrę, to sobie widzowie. Szybko plecak, szybko plecak, blok, blok do budowania. Dobra, yy, zjeść coś trzeba. Jak tam się dostać? Dobra, nie, ja robię teraz taką po prostu kozak rzecz, że... Zaś się zejsam, no.
<laughs>
No próbuję się dostać, serio, tracę tyle zbroi i tyle zdrowia i wszystkiego, bo cały czas mnie bije coś! Yy, zasrany ten deszcz!
O ja pitole, nie, to będzie hardcore totalny, żeby tam dojść, ale... Ty, ja padam. Szybko te frytki.
Pierdzielaj frytę.
Aj, mnie leje to. Trzeba jakąś zbroję do tego mieć, żeby cię nie biło, czy coś.
Mm, pewnie tak.
Naprawdę.
A my idziemy tak. Ja to już w ogóle nie mam żadnych enchantów ani nic, to ja na kurde hita zajdę.
O, ja padam już. Znowu, frytki trzeba zjeść.
Co tam jest? To jest tak zabudowane.
No właśnie, coś tutaj się... Na pewno coś jest. Chcę jedną skrzynkę chociaż z tego Twilightu zdobyć, a potem wracać tą samą drogą. Ty, bo ja znowu tracę ten. Dobra. Dobra. Ostatnia prosta. Nie starczy mi chyba bloków. Nie, coś tam jeszcze zebrałem. Da radę jakoś na chama. A zjeść szybko. Ojejku, jaki to jest hardcore totalny.
<gasps>
Nie mów, że zginiesz w Twilightie. Jak coś, to stój tam. Już lepiej stój tam, nie giń. O!
Jezus, spadłam na dół sam.
Ja tak samo. I dostałem od kolców bardzo duży damage.
Też. To nie był dobry <laughs> pomysł.
Dobra, ja już jestem, ja już jestem na tych na blokach. Na tych płaczących.
Ja widzę, właśnie widzę, ty jesteś tam daleko już.
Dobra, czy zobaczę, co to jest po prostu. A! Ale tutaj wszędzie pada! Tylko jeszcze tutaj nie można budować! Dobra, czekaj, mogę tutaj? Mogę, dobra. A tu cały czas bije. No czemu tutaj cały czas bije? Ty, ja nie wiem, co teraz zrobić. A jestem w dupie. Jestem w totalnej dupie.
Ale jesteś w dupku.
Bo tutaj nie, że... Ja myślałem, że to z nieba kapie, a to nie, to jest po prostu na tobie efekt jakiś. No ty, ja padam. Bo jeszcze mnie ten kobold bije. Ten słonik. Dobra, rzuciłem go gdzieś. Ale jest do dupy. Czy szybko, czy ja mogę z czegoś skraftować? Dobra, deski. Deski, jakieś tam deski, deski. O nie, ja już mam trzy serduszka.
O nie.
Dobra, szybko muszę postać i do full, full tego, full, full H P odnowić. I wepsnę się na górę. Wepsnę się na górę wodą.
Kombinuj, kombinuj.
Ty, nie da rady. Nie da rady, bo tracę więcej niż zyskuję. Tak jakby. Dobra, muszę wracać szybko, muszę wracać, muszę wracać. Nie chcę paść w tym miejscu, serio. Najbardziej czego nie chcę, to paść w tym miejscu. O, w dupę. Ale to był okropny pomysł. Szybko. Jezus, jak ja to przeżyłem w ogóle? Ja, złote jabłka tutaj trzeba mieć ze sobą. Chyba z pięćdziesiąt złotych ja... Nie! Zlagowało mi grę! W takim momencie!
Nie.
A ktoś sobie żartuje ze mnie z tym lagiem. Nie, że ja, ale że ja spadłem?
Przez laga? O, w dupę. Dobra, szybko wracać, tylko tak bezpieczniej. Dobra, dobra, dobra.
Spoko, spoko.
Jest git, jest git, jest git. Tutaj... Spoko, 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 koko, euro, spoko. Wiadro z wodą, wiadro z wodą. Jezus Maria.
Ty w miarę przygotowany, kurde, bo wiadro z wodą jakieś, ja nic nie widziałam.
Ja nie wiedziałem, że to się tak dzieje. Dobra, to był najgorszy możliwy sposób na zwiedzenie Twilightu. Wracamy do domu, Karolina.
Mhm. Weź, chodź już. Biorę grzyby i wracamy.
Bierz grzyby i wracamy.